Czekam, aż serwer zobaczy, że coś do niego wysyłam. O, dobra. I jesteśmy na wizji i mam podgląd nawet na to. Hm. Dzień dobry, ci z YouTube'a, to jesteśmy my.
Wow.
<clears throat> W opisie jest napisane co i jak i jeszcze nawet napisałem coś na top czacie. Aha, zadanie. Hmm. <laughs> To jest zadanie. Z, e, chyba wygląda, jakby C K E wyprodukowało. To fajnie, nie? Nie wiem, czy wiecie, ale to oni będą wam układać zdanie maturę.
<laughs> Wow.
No, poważnie.
Bez jaj.
Dobra.
No way.
Yy, ja sprawdzałem to. To jest pe pewna informacja. Przeciek. Ta, tak, tak.
Jesteśmy zgubieni.
No tak. <laughs>
No to w sumie prawda.
Jedna robótka, miesiąc wódka.
<laughs>
C K E tak ma jedną robótkę i cały rok wódka.
Szkielet, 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 kiedy przychodzi czas na kursy maturalne. <laughs>
W zasadzie tak jest. <clears throat>
No.
No to jest dobre przybliżenie. Dobra, to jest probówka. A i spróbuję opowiedzieć, co moim zdaniem tu się dzieje. Um. Dobra, jest probówka i w niej nic nie ma. I to jest otwór. I zanurzyli to we wodzie. E, tak, że gdy, gdy ta się nagrzewa, co mi obchodzi, że probówka się nagrzewa? Powietrze w środku. E, pięćdziesiąt stopni miało. Dobra, to jest sytuacja początkowa. E, ja narysuję już tutaj ten, e, tuż po nagrzaniu przykryli pokrywką, nie? Namaluję pokrywkę. Niezbyt uważnie przeczytałem treść, więc to jest mój błąd. Na maturze bym tak nie zrobił, ale tutaj kto bogatemu zabroni. To jest nieważkie. Dobra, co to jest P W jeden, P Z W?
Ciśnienie.
Ale to jest to samo ciśnienie.
Tak.
To dlaczego ma dwa różne oznaczenia?
To jest ciśnienie...
Mm, ponieważ tak.
Dobra, to zewnętrzne oznaczę P zero, bo taki mam kaprys.
Chyba.
Albo, nie wiem, oznaczę je P jeden. Dlaczemuż? Bo to jest jakiś stan pierwszy i lubię jedynkę. Nie liczę jak programiści od zera, bo już jakiś czas nie programuję, więc teraz liczę od jeden. Um, I tu też jest P jeden. Moim zdaniem. T jeden wynosi pięćdziesiąt stopni. Tak mi się wydaje. Nie? Poczekali jeszcze, nagrzało to powietrze w środku i dopiero przykryli pokrywką, więc ciśnienia, no, takie same. Jo? Mamy to?
Tak.
Znakomicie. Teraz chciałbym to trochę przesunąć, bo chcę jeszcze strzałki rysować. Dużo strzałek, dwóch te strzałek namaluję. P jeden to ciśnienie na zewnątrz. Um, I teraz tu jest pierwsza, pierwsza zasada dynamiki mówi, że siła nadciągająca się równoważą. Zignoruję siłę ciężkości, bo napisali, że to ma małą masę. Znaczy, pomijalnie małą powinien napisać, bo bardzo lekki to niewiele znaczy, nie? Po, po fizycznemu mówi się pomijalnie mała masa, co, co w nazwie ma informację o tym, że mamy ją pominąć, nie? A to jest mm, takie sobie. Anyway. E, siła parcia ze strony gazu w środku e, i siła parcia ze strony atmosfery. I naturlich te siły są takie same, nie? Każda z nich to P jeden S. E, w, w zasadzie nie. Będę musiał zrobić pewne założenie. E, będę musiał założyć, że powierzchnia ścianek jest pomijalnie mała. E, kurwa, grubość ścianek, sorry. E, cicho. Że nikt tego nie słyszał. Że grubość ścianek jest pomijalnie mała. <laughs> Bo jeśli tak nie założę, to te S-y się nie, nie są takie same, nie?
To nie będzie miało sensu.
Tak mi się zdaje.
Hmm?
Um, bo tutaj tak chyba trzeba będzie tak założyć. I tutaj nie ma nie ma informacji o tym, że trzeba tak założyć. Po, po, za, napisali mi o innych rzeczach, które są bezużyteczne. O tym, że mam grubość ścianki pominąć, nie napisali, a szkoda, bo to chyba jest istotne. E, dobra, i teraz tak, to jest e, tutaj szczelnie przylega, nie wiem, z gumy jest zrobiona ten krążek czy coś. Ten, ta przykrywka. Tak napisali. No i teraz wyciągam to z wody i na powietrze, a wokół jest dwadzieścia stopni, bo to jest na przykład w pokoju. No to jak chwilę poczekam, no to temperatura spadnie do dwudziestu stopni. Do temperatury otoczenia, nie? Tak?
Czy raczej dłuższą chwilę, bo przepływ energii w procesie mm, zwanym ciepło jest dosyć powolny. Myk. No i tu się zrobiło jakieś nowe ciśnienie.
E,
Wydajesz dźwięki jak zwierzę, no.
mam takie.
Mów.
E, no bo zobacz, bo jakbyśmy w tym pierwszym etapie, jak jest pięćdziesiąt stopni. Aha, nieważne. Dobrze jest.
Okej, dobra. To tak, ta, ta strzałka pozostanie tak jak była.
Nie, jestem chory. Sorry.
Objętość gazu jest stała, to jest przemiana izochoryczna, co tu się wydarza. Moim zdaniem, skoro spadnie mm, temperatura, spadnie również ciśnienie, a w takim razie ta strzałka e, się skróci. Siła parcia gazu będzie mniejsza, bo gaz zmniejszy ciśnienie. Na razie próbuję opowiedzieć fizykę, nie? Walić dane i szukamy. Musimy zrozumieć, co tu się odpie... od Janie Pawliło. E, to będzie miało wartość P dwa S. Sprawdźmy, czy na pewno ciśnienie spadnie. Piszę sobie, ja wiem, równanie stanu gazu, czyli P V przez T, nie? Będę miał P jeden przez T jeden równe P dwa przez T dwa. Tutaj mam trochę głupio, bo dużym T się najczęściej oznacza temperaturę w kelwinach, a w Celsjuszach małym T. Żeby się nie pomylić, to może. To jest użyteczne, nie? Wtedy mała szansa, że się pomylę, że zapomnę o tym, że w tym wzorze chodzi o temperaturę w kelwinach. Jak postawię w Celsjuszach, to smuteczek. Um, anyway, co tutaj widzę? Jak przechodzę z lewej na prawą, to maleje mianownik, więc musi zmaleć licznik również, nie? Odpowiednio. Tak, jasne? Czyli ciśnienie spada, dlatego rysuję tą strzałkę krótszą. No i teraz siły działające na to coś się nie równoważą. Siły parcia e, cisną to w dół. Próbują, czyli na, ale probówka zawadza. Więc to zaczyna naciskać na te ściany probówki i ściany odpowiadają siłom reakcji, którą narysuję na obrazku. Um, może żeby było tak jakoś... To trochę przedłużę. Jest, widać, że jest krótsze, widać, nie? No i dokładam trochę siły reakcji i oznaczę ją F jak Natalia.
Natalia. O.
Wiadomo. I to jest znowu równowaga sił. A więc mogę napisać, że jak do F dodam P dwa S, to będę miał z tego P jeden S. Nie? Jakoś tak. Co ja, i to tyle. To jest cała fizyka, którą tu widzę. Przemiana izochoryczna i dwa razy równowaga siły. Z tym, że to tutaj jest trywialne. To trochę mniej. Hmm.
Mam obliczyć...
Cztery punkty uzasadnione.
Mam obliczyć... Gdzie to jest napis tu?
Czy ja wiem.
Oblicz wartość siły nacisku krążka.
F.
Gdzie to nie jest? To, co zrobiłem, jest za jeden punkt. Przecież się nic nie wydarzyło.
Ale ogólnie.
Pierwsze aerodynamiłkę i, i to.
Aha.
Prośba.
No to za, no to, no to matura by była na pięć godzin według ciebie chyba.
Dlatego nie warto się sugerować punktami.
No to dwa punkty góra.
<laughs>
Co? Ja i tak to źle...
Matura by była chyba na pięć godzin.
Mhm. Jak ja tak patrzę, to ja i tak to źle robię. Um,
No bo fy powinno być wypadkowe, to wypadkowa to jest fy.
Czy to zadanie w ogóle...
nie o to mi chodzi. Nie wykorzystałem tej
Co?
Aha.
informacji. Ta informacja sugeruje, jakby to było zadanie, gdzie w pliku tym kursowym jest coś takiego, że mamy informację o zmianie temperatury, zmianie ciśnienia i na tej podstawie wyznaczyć temperaturę zera bezwzględnego. Jest jeszcze jedno zadanie, gdzie jest informacja o zmianie objętości gazu i zmianie temperatury i też można na tej podstawie wyznaczyć temperaturę zera bezwzględnego i coś tam sobie liczyć. Um, ale ja nie widzę, jak to użyć tutaj, bo wydaje mi się, że to już jest rozwiązane. Stąd wyznaczę P dwa.
To nie... Aha.
Chodzi, żeby zamienić Celsjusze na Kelwiny.
Nie no, chyba nie pisaliby tego całego tylko po to, żeby dzieci przypomniały sobie, że nie można
Jak nie?
No raczej nie, kur...
Celsjusza na Kelwiny.
Starczy.
Bez przesady.
Nie no.
Niestety by mogli to napisać, bo niestety ja mam doświadczenie jak e, z zadaniami z chemii i to jest jakiś inny, e, inny stan umysłu i oni by tak ci pisali tylko dlatego, żeby ci zmarnować czas.
Ale... Nie może.
Aha, żebym się zastanawiał,
Oni tak robią.
Aha, bez kitu.
Tak.
No, <laughs> mogliby, mogliby.
ale... O Boże.
Bo wiesz, dziecko, które się nie uczyło, by się nie zastanawiało nad tym, tylko by zrobiło od razu, a dziecko, które by rozumiało, to pytałoby, no ale po co mi dajecie tą informację? Do czego mi to potrzebne?
No.
<laughs>
Ech,
P jeden
A, piękna
niestety.
pomniejszone o P dwa, chyba dobrze.
sprawa. Tak.
Bierę to. Tu trzeba kreskę napisać. Jeszcze da się wyłączyć P jeden. Czyli to ciśnienie tam atmosfery czy coś. Ja zmieniłem te oznaczenia, bo one są bardzo... Mm, jakbym użył oryginalnych oznaczeń, pewnie bym się pomylił. Na maturze raczej bym użył oryginalnych, żeby nie wkurzyć egzaminatora, ale bym się mocno pilnował.
No jakby się używało tych oznaczeń co ty teraz, a na końcu by się po prostu zmieniło, że P jeden równa się na przykład P W jeden.
Tak, zamieniło, to byłoby okej.
Aha, na końcu jak pozmieniasz...
Tak, tak.
Okej, pasuje, no.
To wtedy git. Tylko musisz napisać gdzieś na boku, że to się równa to, to się równa to, nie?
Spoko. No tylko egzaminatorowi to trudniej czytać i on powinien dać komplet punktów, wiadomo.
No, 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 no.
Nie powinien się tym denerwować.
Znaczy właśnie, no, na pewno byłoby łatwiej niż jakby miał samo to ze zmienionymi, nie?
A tak, no tak, tak, nie? No tak, no to, to chyba jest taki złoty środek, nie?
No bo szczerze mówiąc, Tak, ja bym wolał, wolałbym na swoich rozwiązywać niż na te zadania, bo bym się na pewno pomylił, jak patrzę na te dane.
Złoty środek to, co powiedziałeś. No, one są takie sobie. Więc faktycznie to jest taki złoty środek między używaniem swoich oznaczeń, a używaniem głupich oznaczeń. Użyj swoich, ale napisz wyraźnie, co jest równe czemu.
Że P, W, F równa się tam P zero.
No w sensie, na przykład jakbym zrobił tak, że teraz mam ten finalny wynik, tutaj ło, nie?
Mhm. No.
I bym napisał pod dołem, że P jeden równa się to, to i to i to i bym po prostu napisał już finalny wzór pod klucz.
Nie wiem, egzaminator będzie sprawdzał sposób rozwiązania, bo to będzie w kluczu.
No, no to to chodzi.
Więc będzie patrzył na całość.
O.
Więc jak już chcesz zmieniać, to możesz sobie zrobić na swoich symbolach i później po prostu zamienić wszystkie P jeden na P W jeden, a wszystkie P dwa na P W dwa, a to na yy, a to na P Z W, zew natury, nie?
No tak. Jest, tak. Dobra, <laughs> już, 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 już wystarczy.
Właśnie, właśnie a propos zewu natury, to czuję, że mnie wzywa dwójka, ale wytrzymam. Trochę jeszcze. <clears throat> A później pójdę coś wyprodukować. No,
No i też oni oceniają y, obliczenia pośrednie, typu obliczenie tego P dwa.
no wiadomo, że nie będziesz chciał ten do, do, ten, do gotowego wzoru podstawiać. Więc... Aha, że to liczą. Wartość tego.
No tak, tak.
Tak, pośrednie obliczenia.
Nie, co? Serio?
No za to punktów.
E, ale... E,
Że jak to podstawię do wzoru, ale nie policzę ile to jest, to będzie nie dostanę punktu? O to ci chodzi, czy?
E, nie, ale jakbyś się pomylił w ostatnim podstawieniu i nie obliczyłbyś właśnie tego e, fragmentu, co szkielet pokazuje, to byś dostał o dwa punkty na przykład mniej niż zamiast jednego.
No. No. Aha.
no dzieciaczki, ale to jest stara matura.
I to, to jest matma. Ale patrząc na klucze nowej matury, yy, głównie z
To jest stara matura, nie... No. E,
Okej.
matematyki i takie klucze odpowiedzi, to tak wygląda.
Znaczy, no to ma w sumie nawet sens, tak szczerze, ale jakby...
na nowej to przejdzie, na starej faktycznie, na bardzo, bardzo starej maturze, tam tak dwadzieścia lat temu, to tam była taka paranoja, że dosłownie dawali za każdy krok, za każde obliczenie pośrednie, które trzeba było robić, dawali punkcik.
A...
Jak ktoś coś zrobił w pamięci, tracił punkt. I to było chore i dobrze, że C K od tego odeszło. To jest na maturze tej jeszcze tej, tej poprzedniej, jak nie było kalkulatora, kalkulatora naukowego, to rozumiem, że może jeszcze się pojawiało w kluczu obliczenie tej wartości, ale nie jest szukana, nie? Tak? Więc liczenie tego to jest strata czasu. To jest sięganie po kalkulator niepotrzebnie. Um, no nie? Na nowej maturze macie kalkulator naukowy i klucze będą brały poprawkę na to, że wy możecie cały dowolnie skomplikowany wzór wklepać naraz i nie musicie robić obliczeń pośrednich. Pewnie, że można. Trochę czasu na to schodzi, ale nie trzeba.
Jak dają, jak dają, to czemu nie skorzystać?
No. Obliczenia pośrednie są fajne, jak się uczysz, nie? Bo wtedy możesz się przyjrzeć zadaniu, jak tam się wartości tego i tamtego zmieniają, lepiej to zrozumieć, ale na maturze, umówmy się, nie jesteś po to, żeby się uczyć.
E, ogląda nas dziewięć tysięcy osób. Kurde.
Ja widzę za trzynaście.
Tyle hajs, tyle hajsu z reklam, ale ten, no nie mogę za długo siedzieć na antenie, dzieci drogie, bo, um, bo to nie jest dobre dla
Oszuście.
Bo kusi, kusi.
biznesu. <clears throat> Także, nie, bo potem mnie demonetyzują, bo ja nie wytrzymuję za długo bez... Um...
No mówię, kusi, kusi.
Tak, to. Więc dzieci z YouTube'a, jeśli macie ochotę, to wbijcie na Patronite'a i tam próg najniższy się nazywa Dzik, jak mój ulubiony napój, ale to nie jest napój energetyczny, to jest inny dzik. I możecie wbić na Discorda tutaj.
Pokaż baner reklamowy. Ten na górze.
<clears throat> Co?
Pokaż ten baner reklamowy na górze.
Aha, dobra. Gdzie to było? E, tak. Trzy, trzy złote. <laughs> Od, oddam się za trzy złote.
Ile?
Trzy. To dużo?
Wiesz co był... Mhm. Wiesz co ja mógłbym mieć za trzy złote?
Piwo?
Piwo.
No dokładnie.
Tak.
To faktycznie jest dużo. Przegiąłem.
<laughs> Przegiąłeś, przesadziłeś.
No, muszę jutro wejść na Patronite'a i, i zrobić trochę mniej, bo to faktycznie dramat.
No, bo to jest porażka.
Tylko ja nie wiem, czy ja...
dwa dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ja chyba nie mogę edytować progów, na których ktoś jest, więc może po prostu zrobię nowy próg. Złoty sześćdziesiąt dziewięć? Jest śmieszny? Nie, taki zły. Albo zero siedem? <laughs> No.
O, zero siedem to już git.
O, o, no.
Ewentualnie... Albo... I dodatkowo mógłbym zrobić... Nie, to taki próg już mam, dwa jeden trzy siedem. Mm. Ale mógłbym zrobić dwadzieścia jeden przecinek trzydzieści siedem. Hmm.
Jest chyba.
Nie ma.
Jest dwa jeden trzy siedem, dwa tysiące sto trzydzieści siedem złotych.
Nie ma dwa jeden? A, okej, dobra.
No.
Matko, jeszcze ktoś tam jest.
Coś tam jest?
No nie ma. Nie ma.
Jest nie?
Chyba nie, chyba nikt nie jest aż tak po.
Ciekawe dlaczego.
Ja... No nie ma, nie ma pobożnych ludzi, którzy mają szacunek dla Ojca Świętego, więc nikt nawet nie spojrzy na to.
Był kiedyś chyba. A nie było kiedyś kogoś takiego?
Kto spojrzał na Ojca Świętego?
No.
To nie wiem, no chyba ministranci czy ktoś, nie wiem. <clears throat> Dobra, schodzimy z anteny.
Aha.
Na razie dzieci z YouTube'a tam sobie róbcie w domu cokolwiek dzieci z YouTube'a robią w wolnym czasie.